Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu pełniowym. Moi drodzy, przyszła do nas pełnia w Pannie. Panna, czyli znak zodiaku, który przede wszystkim mówi o sprzątaniu. I to chciałam Wam powiedzieć. I sprzątać będziemy jak najbardziej, bo energia jest ku temu rewelacyjna. Sprzątać będziemy w życiu, w miłości, będziemy porządkować wszystkie te energie, które są niezbędne do ruszenia na tą końcówkę roku, do grudnia i w dosyć dużej mierze to, co teraz uporządkujemy, tą przestrzeń, którą oczyścimy dookoła siebie, to ona będzie już wybrzmiewać swoimi efektami do końca roku na pewno, a co najmniej do kolejnego nowiu, ale tam już będą trochę inne na nas zadania czekać. Oczywiście ten nów będzie bardzo silnie przechodził w ciągu najbliższego półtora tygodnia w taką też energię już powoli pełniową, więc najbliższy ten czas sprzątamy, układamy i oczyszczamy to, co oczyszczenia albo poukładania u nas w głowie też wymaga. O czym będzie to czytanie? Czytanie dla każdego znaku. Przede wszystkim będziemy patrzeć na pracę pod względem archetypów i tutaj mamy tak zwane dzikie, nieznane archetypy, które nam się pojawiają. Dodatkowo będę się posiłkowała tarotem Book of Shadows, który jest tarotem wyjątkowym i zupełnie innym niż standardowy. Tu jest więcej symboliki nawiązującej do Wiki i do Księgi Cieni i czasami aspektów też magicznych. Oczywiście oprócz typowych znaczeń tarotowych będziemy też właśnie wyciągać dodatkowe informacje. I wisienka na torcie, moi drodzy, karty karmy. Karty karmy, które pokażą nam, jakie zmiany są dla danego znaku dedykowane, jeśli chodzi o, czy co należy zrobić, po prostu trochę karty rady. Jeśli chodzi o przepracowywanie pewnych lekcji w tym nowiowym momencie dla każdego ze znaków, będziemy też patrzeć na poziom psychiczny, duchowy i czyli taki mentalny, duchowy i fizyczny, jak pracować. Te karty karmy dokładnie mają tutaj sformułowania, które będę Wam tłumaczyć i czytać. Ich się nie interpretuje ponad to. Będziecie musieli sobie sami tutaj pewne aspekty przełożyć, bo to są po prostu jasne komunikaty. I będziemy też patrzeć na to, jakie są możliwe wyniki tej Waszej pracy na poziomie duchowym, mentalnym i fizycznym. Informacji jest dosyć dużo dla każdego znaku. Wydaje mi się, że będzie to dla Was dosyć owocne czytanie.
I mam nadzieję, że wyciągniecie tutaj wiele informacji, z czym właśnie, jak i jak podejść do tematu. Także ja już się dalej nie rozgaduję, możecie hopsnąć od razu do swojego znaku zodiaku, a ja już tutaj działam dla Was z kartami i z interpretacją. Do zobaczenia.
Dzień dobry, drogie skorpiony, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu na nów w Pannie. Już sprawdzamy, jakie energie są dla Was, co tutaj się dla Was wydarza i przede wszystkim nad czym pracować, bo to jest ważne, nad czym pracować w nowiu. Jakie informacje dla Was karty mają, moi drodzy? Ja je sobie jeszcze przeczyszczę, bo troszkę mi tu wariują. Ok. Wyszedł nam pierścień, więc tak na razie zostawimy. Najpierw rozłożymy wszystkie karty, moi drodzy, a potem będziemy interpretować. Skorpiony, nów w Pannie, nad czym pracować? Co tutaj jest do przepracowania dla Was? Tematy jakie? Mamy dwójkę denarów, mamy królową buław w odwrocie, mamy dziewiątkę buław w pozycji prostej na spodzie talii, mamy, to jest as moim zdaniem kielichów. Za chwilkę jeszcze to sprawdzę, bo ta talia jeszcze ją próbuję tutaj opanować, <laughs> jeśli chodzi o tą różnicę w symbolice. Oj, nie tak miało być. Dobrze, zobaczmy teraz jeszcze, jakie karty karmy. Karty karmy będziemy na samym końcu odsłaniać. Skorpiony. No zdecydowanie za dużo nam to wyszło. Ok. Dobra, mamy tutaj jedną.
Mamy tu drugą. Ok. Mamy tutaj dla Was trzecią. Drogie Skorpiony, jeśli chodzi o kartę okręgu, znaczy przepraszam, pierścienia tak naprawdę, jest to karta, która przede wszystkim mówi o bliskości, o relacjach, ale też o zamknięciu cyklu i różnego rodzaju zobowiązaniach. W sytuacji cienia karta skupia uwagę na pewnego rodzaju powtarzania pewnych cykli, pewnych schematów, które być może już powinny być zamknięte i przepracowane, ale znowu się powtarza jakaś historia. Bardzo możliwe, że w obszarze relacji międzyludzkich bądź w obszarze miłości i relacji romantycznych, czyli nie do końca pozytywnie ten cykl został przez Was gdzieś tam przepracowany, bądź też nie zostały do końca wyciągnięte wnioski. Ale tutaj też się pojawia nam aspekt bardzo silnej potrzeby relacji i bliskości. I ta potrzeba relacji i bliskości jednocześnie trochę Wam sabotuje bądź też zmianę, czyli zamknięcia cyklu, bądź też nawiązania jakichś satysfakcjonujących relacji i bliskich powiązań z innymi ludźmi, innymi osobami. Pamiętajcie o tym, że w momencie, kiedy myślicie w kategoriach mi się zawsze to przydarza, nigdy nie znajdę miłości, zawsze jest tak, jak jest. Wiecie, bardzo dużo możecie tymi słowami ściągać do siebie takich sytuacji, że rzeczywiście te sytuacje mają taki powtarzalny dla Was negatywny schemat. Ale też jeżeli mówicie na przykład potrzebuję bardzo jakiegoś związku, jakiejś relacji, jakiejś bliskości, to dokładnie tak Was słyszy świat, czyli potrzebuje bliskości. W związku z tym to nie jest tak, że Was wszechświat słyszy że ma Wam to dostarczyć, tylko wszechświat słyszy, że tego nie macie. I jeżeli komunikujecie, że tego nie macie, no to tego nie macie. To jest takie proste. Więc to jest jeden aspekt, który się tutaj przede wszystkim Wam pojawia. I to jest bardzo też spójne z pozostałą częścią Waszych kart, dlatego że tutaj mamy as kielichów w pozycji prostej i karty już sygnalizują, że do Was coś ważnego i istotnego zmierza. Przede wszystkim jest tutaj bardzo silna relacja, moi drodzy, właśnie bardzo bliska, która może się pojawić zaraz na horyzoncie albo już być może ją widzicie i obserwujecie. I teraz uwaga, jeśli jesteście w tym powtarzającym się cyklu, który nie jest zamknięty i jest do tego, ma wymiar negatywny i jeszcze do tego mówicie, że potrzebujecie bliskości, a tu Wam się pojawia już energia, to Wy tym nastawieniem, mam nadzieję, że to będzie zrozumiałe, tym nastawieniem odrzucacie możliwości, bo to jest as, to jest szansa, to jest pojawiająca się okazja do zmiany pewnych rzeczy, ale tą zmianę musicie przepracować i się na nią otworzyć. Jeżeli będziecie dalej tkwić w tym, w czym tutaj jesteście, w tym archetypie, to tak jakbyście odbijali w ogóle to, co do Was ma szansę przyjść. A tu jest energia czekająca na to, żeby się przebić i żeby do Was dotrzeć. Tu jest też bardzo silne połączenie z boskością, czyli też jak gdyby ta góra próbuje do Was dotrzeć, do tych Waszych potrzeb też emocjonalnych, do Waszego spełnienia, do Waszego poczucia szczęścia. No ale w tym samym powtarzającym się cyklu i w tym Waszym komunikowaniu, manifestowaniu, że nie, że już to mam, nie, że już to jest i otwieram się w takim razie na to, że jest, tylko ciągle potrzebuję, ciągle potrzebuję, dajecie do zrozumienia, że nie przyjmujecie tych nowych energii. Ja mam nadzieję, że to jest jasne. Może brzmieć trochę zawile i skomplikowanie, ale bardzo staram się Wam to jak najprościej przełożyć, gdzie tutaj jest praca i co wymaga zwrócenia Waszej uwagi. Dwójka denarów sugeruje tutaj, żebyście dalej utrzymywali balans pomiędzy tym, co psychiczne, fizyczne i duchowe, ponieważ ta karta wskazuje na to w tej konkretnej talii, że ten balans i ta spójność jest przez Was utrzymana i energia Was zachęca do tego, żebyście się nie dali z tej równowagi niczemu wyprowadzić.
Żebyście właśnie nie komunikowali sobie takiej historii, że bo zawsze jest tak, bo zawsze jest tak, może gdzieś we mnie jest jakiś błąd i problem. W Was nie jest żaden błąd i problem, więc też nie bierzcie na siebie sytuacji, które spowodowałyby zatrzęsienie u Was tej równowagi i tym samym dodatkowo trochę sabotażu, tak, czyli uniemożliwianiu przychodzenia tych nowych energii. Także jeśli chodzi o Waszą równowagę, to tutaj karty mówią nie, tu jest wszystko w porządku, trzymajcie tak dalej. Ale jeśli już chodzi o tą królową buław, która się nam tutaj zaraz pokazuje, to już energie zaczynają mówić o Waszym powątpiewaniu we własne poczucie wartości. I na tym właśnie skupcie swoją uwagę, bo balans jeszcze jest utrzymany, ale tu w Królowej Buław jest już informacja, przestaję w siebie wierzyć. Może jestem niewystarczający, niewystarczająca, może czegoś mi rzeczywiście brakuje. I to jest też hamowanie Waszego wzrostu i rozwoju, hamowanie też zmiany, która bardzo się tutaj prosi o tą zmianę cyklu, domknięcie cyklu, pewnego rodzaju też Waszą wewnętrzną transformację. Dziewiątka buław z kolei kieruje Was do tego, żebyście sobie przekładali logicznie i faktycznie pewne sprawy, nie emocjonalnie, nie za pomocą drogi serca, tylko żebyście rzeczywiście patrzyli na fakty, bo trochę być może ten grunt Wam się wymyka spod nóg z uwagi na to, że zaczynają się jakieś czarne myśli powodowane być może też emocjami, bądź też jakimiś powtarzalnymi sytuacjami z jakimiś negatywnymi konsekwencjami i zaczynacie to właśnie troszeczkę za mocno przerzucać na siebie, co powoduje pielęgnowanie trochę też kompleksów. Więc dziewiątka buław mówi, spójrz na sprawę logicznie, znajdź rzeczywiście logiczne i faktyczne odpowiedzi, nie grzęźnij w tych emocjach, nie szukaj tam nie wiadomo czego. Jest jak jest, wydarzyło się, co się wydarzyło, efekt był taki, jaki był, nie dopowiadaj tam nie wiadomo jakich dygresji niesamowitych, jakiejś sytuacji, co by było gdyby, a może jeszcze było gdzieś tak, a może było inaczej, a może ja jeszcze o czymś nie wiem, a może tam jeszcze coś to. Nie róbcie sobie tego, jak gdyby, tak? Tutaj mówi o tym właśnie dziewiątka buław. I też dziewiątka buław mówi o tym, że pewne wydarzenia, które się teraz dzieją albo wydarzyły w ostatnim czasie, były po prostu nieuniknione.
Coś musiało się tutaj zdarzyć, albo coś będzie musiało się zaraz wydarzyć i też nie macie na to pełnego wpływu, więc nie warto jest siebie dodatkowo tymi energiami takimi winy, czy niesienia jakiegoś tutaj tobołka odpowiedzialności za jakąś sytuację, nie warto jest sobie tego robić. Zobaczmy, co jeszcze mają dla Was tutaj karty karmy, jeśli chodzi o to, co należy przepracować i jeśli chodzi o to, jaki to Wam wynik przyniesie w przyszłości. Postaram się to przetłumaczyć najlepiej, jak potrafię, aczkolwiek tu jest bardzo duchowy <laughs> język angielski i czasami przełożenie tego na język polski ode mnie wymaga chwili zastanowienia. Mamy tak, na poziomie duchowym to, co powinniście teraz robić, tak, nad czym pracować, to komunikacja swoich własnych uczuć, czyli jak komunikować rzeczywiście, jak mówić o swoich uczuciach. I tu jest taki przekaz, mówić o tym tak, jakby o wyższej formie wychodzącej właśnie z waszej duchowości. Czyli nie traktować uczuć i emocji, nie komunikować tego na zasadzie płytkiej, poobcinanej, po jakiejś tam szastanej, czy w jakiś taki właśnie niechlujny, <laughs> przepraszam, że tak użyję tego słowa, niechlujny sposób, tylko rzeczywiście komunikować uczucia tak, jakby to była wasza trochę świątynia, jakby to było dla was duchowe i ważne miejsce i umieć otworzyć ten język komunikacji w stosunku do drugiej osoby właśnie w taki głęboki sposób, tak? Jesteście skorpionami, moi drodzy, więc to dla Was, ta głębokość jest dla Was tutaj istotna i umiejętność wydobycia tego na powierzchnię i zakomunikowania jakiejś ważnej osobie w jakimś też ważnych okolicznościach powinno być dla Was dosyć proste, choć pewnie jak u wszystkich lub u wielu z nas obarczone być może lękiem lub niepewnością. Na poziomie mentalnym mamy analizę wpływów z przeszłości dotyczących pewnych filozofii i praw, w które jesteście być może zaangażowani. Czyli przeanalizujcie te schematy, mówiąc prosto już tak, nie patrząc na ten duchowy język tutaj. Przeanalizujcie schematy, które mają na Was wpływ z przeszłości odnośnie pewnych filozofii, podejść, praw, które się Wam zdarzają. Czyli to jest właśnie to, o czym mówiłam. Ja muszę mieć pecha i wiecie, i takie schematy, które są wdrożone w Wasz umysł, które tu Was hamują i nie pozwalają Wam otworzyć cyklu na nowo.
Na poziomie fizycznym mamy informację: pozwól swojemu umysłowi, żeby Ci przekazał, jak korzystać z intuicji i używaj jej, albo zrób z niej użytek w wielkim takim znaczeniu, w szerokim znaczeniu. Więc moi drodzy, skupienie na Waszej intuicji, czyli umożliwienie też umysłowi i z jednej strony współdziałanie z analizą, czyli skupieniu się na faktach, ale też nie supresowanie tego, co Wam podpowiada intuicja, zaufanie swojej intuicji i umiejętność takiego rozgraniczania zdrowego pomiędzy analizą i faktami, a intuicją, żeby żadne z tego nie przeważało za mocno, bo wtedy wchodzimy właśnie w czarnowictwo i nakręcanie się. A ta intuicja też jest dla Was bardzo tutaj ważna i ma ogromne przełożenie na rozpoznanie, co się dzieje w Waszym otoczeniu. Zobaczmy, jaki Wam to przyniesie wynik, jeśli popracujecie sobie nad tymi rzeczami i sprawami. Mamy tutaj świadomość intuicji, która chroni duchowe wartości. Zobaczcie, jak to się ładnie układa. Czyli świadomość tego, że ta intuicja chroni tą waszą też duchową świątynię emocjonalną, o której umiecie mówić. Ale ten moment, kiedy macie potrafić opowiedzieć o swoich uczuciach i o tej swojej świątyni duchowości i emocji, musi też mieć zielone światło od intuicji, tak? Czyli tutaj te dwie rzeczy muszą się nałożyć, żebyście też czuli się bezpiecznie, żebyście mieli pewność, że otwieracie się w bezpiecznym dla siebie środowisku. Na poziomie mentalnym mamy wiele myśli o lub z pewnych podejść z przeszłości, bądź też wpływów z przeszłości. Może mieć wpływ na długoterminowe wasze myślenie i też na wasz proces. Tu jest akurat travel jako podróż, ale ja tą podróż rozumiem jako podróż bardziej taką życiową, duchową niż samą w sobie. Więc to, co rzeczywiście zostało wdrukowane i to, co myślicie o różnych rzeczach, absolutnie wpływa na jakość waszej podróży i na jakość waszego życia w długoterminowym procesie. I jeżeli mają na to wpływy jakieś przeszłe sprawy, które nie zostały zamknięte przez Was, wyjaśnione przez Waszą analizę i logikę, <clears throat> mogą znowu prowadzić do sabotażu. Uważajcie na to. Ale jeżeli sobie to przepracujecie, jest szansa, że otworzycie się długoterminowo w swoim życiu na zupełnie inną i lepszą jakość, która Was tutaj nie ogranicza. Na poziomie fizycznym mamy wiele słów, jest rezultatem historii, tego, co zostało dzielone wspólnie. Czyli To jest warte Waszej uwadze, że wiele słów, które zostało wypowiedzianych bądź też zostało przez Was przyjętych, jest również efektem czyichś zlepków doświadczeń. To nie jest prawda obiektywna. To, co może Was wybrzmiewać, to, co możecie słyszeć, to, co możecie przeżywać, jakieś opinie innych, bądź też jakieś słowa tutaj mogą jeszcze Was tkwić i rezonować i się tutaj wdzierać <clears throat> wasze postrzeganie rzeczywistości, jest jakimś też zlepkiem różnych doświadczeń, różnych osób, różnych filtrów i nie musi być to prawda, ale jeśli do tego przywiążecie zbyt dużą wagę i jeżeli uznacie, że ktoś, kto Wam coś powiedział, to tak jest i to jest prawda objawiona na ten temat, jak ktoś myśli o Was, bez żadnego wpływu zewnętrznego, to możecie sobie robić bardzo dużą krzywdę, bo to, w jaki sposób komunikujemy i to, w jaki sposób przekazujemy też komunikaty innym, to są nasze filtry i nasze wewnętrzne różne doświadczenia od różnych też osób, które mają różne perspektywy i Wy też macie prawo mieć różne perspektywy, nie wszystko musicie przyjmować i nie wszystko musicie akceptować i nie wszystko musicie właśnie traktować jako taką prawdę objawioną. Także drogi skorpiony, było głęboko i było mocno, ale takie są właśnie te czytania. Mam nadzieję, że troszkę Wam to rozjaśniło. Mam nadzieję, że troszkę Was to pokieruje podczas tego nowiu. Mam też nadzieję, że to czytanie było dla Was wartościowe, w jakimś aspekcie z Wami rezonowało. Dajcie oczywiście znać, ja jestem bardzo ciekawa, jak Wy to widzicie, jak Wy to czujecie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, niech się dzieje, niech się darzy. Widzimy się już w kolejnych filmach. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za bycie i słuchanie. Do zobaczenia.